Budynki to zdecydowanie więcej niż tylko bryły. Są one kolebką nieskończonej kreatywności, ale również płynącą z tego tytułu odpowiedzialnością, gdyż to właśnie budynki odpowiadają za około 40% globalnej emisji dwutlenku węgla. Dziś dowiesz się, jak Ty również możesz mieć na to wpływ, używając Enscape 4.1. Chaos wraz z międzynarodową firmą technologiczną IES połączył siły, aby analiza budynków pod kątem sprawności energetycznej była możliwa z poziomu użytkownika. Zintegrowanie symulacji energetycznej bezpośrednio w Twoim projekcie możliwe jest dzięki zastosowaniu wbudowanego narzędzia o nazwie Enscape Impact. Możesz zbadać wydatek energetyczny i emisję CO2 w czasie rzeczywistym, aby móc podjąć działania i wdrożyć zmiany mające na to wpływ. Oczywiście to nie wszystko. W wersji 4.1 możesz przedstawić swój projekt w bardziej kreatywny i artystyczny sposób, używając do tego zupełnie nowego zestawu styli. Dostosuj swój projekt, używając wysokiej jakości modeli, których biblioteka jest intensywnie rozwijana. Wykorzystując sztuczną inteligencję możesz przyspieszyć swoją pracę, poprawiając wygląd postaci i roślinności tylko jednym kliknięciem. Dzięki przeźroczystym teksturom możesz tworzyć barwne mozaiki realistycznych cieni bez potrzeby modelowania pojedynczych elementów. Feria barw ożywi Twoje wnętrza w mgnieniu oka, również przy użyciu świateł sztucznych. Enscape w nowej wersji wspiera również komputery ze zintegrowaną kartą graficzną. Dzięki temu będzie możliwe tworzenie wizualizacji na lżejszych i bardziej kompaktowych komputerach. Dołącz do naszej misji dekarbonizacji otoczenia i projektuj bardziej efektywnie z użyciem Enscape 4.1. Wspólnie twórzmy spójne i zrównoważone otoczenie.